Witajcie w kolejnym odcinku vloga. Dziś dosyć nietypowo, ponieważ jak widzicie, jest mały bałagan w Mondeo. A staram się wymienić filtr kabinowy na węglowy. Pokażę Wam, jak wygląda nowy filtr kabinowy z wkładem węglowym bądź węglowy, różnie się to nazywa. Tutaj pokażę Wam, jaki jest numer katalogowy takiego oryginalnego filtra kabinowego. Dlaczego postarałem, dlaczego postanowiłem nagrać ten odcinek? O, tu chcia, chcia, chciałem Wam pokazać też, jak wygląda taki filtr e, po dziesięciu tysiącach kilometrów i tutaj widać, że był załamany z jakiegoś powodu. E, więc no, jest trochę brudny, dobrze go przed zimą jest wymienić. Widać, że trochę syfu się tutaj zebrało, e, więc e, w sumie no dobrze, że kupiłem ten filtr. Od miesiąca noszę się z wymianą, aż w końcu post- nastał ten dzień, gdzie jest ostatni dzień ciepła. Jak widzicie, jestem w krótkim rękawku, a mamy koniec października prawie. I co? No ten filtr właśnie przechodzi tutaj. Pięknie, ładnie, super. Tylko tak, żeby się dostać do niego, to trzeba ściąg- ściągnąć właśnie, o proszę bardzo, takie plastikowe zaczepy są tutaj, trzeba to podważyć do góry. Dopiero można schowek cały wyciągnąć, odkręcić śrubki. Tutaj jest chyba, to jest siódemeczka. Tutaj używam jakiegoś, nie wiem, Torxa piętnastki, bo są jeszcze właśnie, no tutaj dwie śrubki przychodzą. Ja używałem tor- Torxa piętnastki, co tam kto czym innym próbuje odkręcić i niech odkręca, natomiast u mnie piętnastka bez problemu to odkręciła. Co jeszcze? Dlaczego warto stosować filtr węglowy z wkładem węglowym? On się różni, ponieważ on wygląda może jakby był używany, ponieważ nie ma koloru białego, ale to jest właśnie ten wkład węglowy, który ma za zadanie po pierwsze pochłaniać em, jakieś em, nieprzyjemne zapachy, po drugie no po prostu lepiej filtrować powietrze, które dostaje się do kabiny. Z drugiej strony on jest już normalny, natomiast z tej widać ten wkład i ten wkład właśnie tu powietrze się dostaje, z tej strony, z tej powinno wylatywać dalej do, do parownika w tym przypadku. Właśnie chciałem wyczyścić parownik, spryskać go, mam urządzenie, mam środek do tego, no ale niestety tutaj no, nie ma dostępu do tego parownika, więc trzeba będzie go mm, jakby wyczyścić od drugiej strony, gdzie jest odpływ, przeczyścić, a do tego niestety będzie niezbędny kanał, więc to w najbliższym czasie postaram się zrobić. E, może dlaczego powinno się stosować te, ten filtr węglowy i w czym jest lepszy od, od zwykłego filtru? Po, po pierwsze lepiej filtruje P M dziesięć, czyli czy P M dwa i pół, bardzo mało P M dwa i pół powinien przepuszczać. To są te cząstki stałe o wielkości dziesięciu mikronów, P M dziesięć, P M dwa i pół to o wielkości dwóch i pół mikrona, więc bardzo, bardzo malutkie. No takie cząsteczki, jak wiemy, wydostają się z rur wydechowych samochodów, również diesli, zwłaszcza tych starych. I dobrze jest właśnie mieć taki filtr, który naprawdę dobrze filtruje powietrze, jeśli, zwłaszcza jeśli przewozimy osoby no, w podeszłym wieku, starsze, alergików bądź dzieci, no, no taki filtr moim zdaniem to jest must have i powinien się znajdować na wyposażeniu każdego auta. Ten filtr kosztował mnie pięćdziesiąt sześć złotych, oryginalny fordowski, Fomoco. Pewnie są zamienniki, może tańsze. Tutaj już decyzję co do zakupu takiego filtra właśnie z wkładem węglowym pozostawiam oczywiście Wam. Ja pomimo tego, iż ma tylko dziesięć tysięcy, jak widzicie, na zimę postanowiłem go wymienić. No i jeszcze udrożnić ten, ten odpływ, ale to w najbliższym czasie na kanale gdzieś tam jak podjadę, żeby go udrożnić i troszeczkę przeczyścić kanały od, odpływowe i, i, i sam parownik, na którym zawsze coś tam się zbierze. No i właśnie tutaj też jeszcze jedna jego funkcja, ponieważ powietrze przechodząc przez ten filtr trafia na, trafia do parownika, przez który właśnie też przepływa i no to powietrze też dobrze by było, żeby było jak najczystsze, jak najwięcej ten filtr zatrzymywał i ten parownik będzie wtedy czystszy również, nie będzie problemów albo będą mniejsze problemy ze, ze, ze śmierdzącą klimatyzacją. Także no, taki filtr węglowy jest troszeczkę droższy od zwykłego oczywiście, ze względu na ten wkład węglowy, ale moim zdaniem no nie ma co za bardzo oszczędzać na, na jakości powietrza, którym oddychamy w aucie, a wiemy co, co wydostaje się z rur wydechowych aut przed nami jeżdżących. Czasami nie mają filtrów D P F, ewentualnie są stare, dużo starych diesli przecież jeszcze jeździ po naszych drogach, więc no na pewno ma to wpływ na, na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie, zwłaszcza, tak jak wspominałem, dzieci, które przewozimy często w autach, ludzi starszych, więc moim zdaniem no taki filtr Tak jak wspominałem, no, to jest tak zwany must have i, i powinien się znaleźć w aucie. Na pewno nie zaszkodzi nikomu, a być może nawet i, i pomoże, zwłaszcza jeśli jedziemy w, w długą trasę, często nas boli głowa i tak dalej. Na takie dolegliwości również mogą być związane z zanieczyszczonym powietrzem, które, które wdychamy gdzieś tam z, ze, ze spalin. I taki filtr na pewno bardzo dużo, w bardzo dużym stopniu może ograniczyć właśnie jakieś tam substancje, które przedostają się do, do, do auta i, i które wdychamy. No cóż, w zasadzie to chciałem się tylko tym podzielić. Muszę teraz ten filtr właśnie zamontować, poskładać. O, to też trzeba właśnie wyciągnąć, aby ściągnąć, aby, aby, aby dostać, aby w ogóle mieć możliwość ściągnięcia tego schowka tutaj, także jest sporo, sporo miejsca. Mam tutaj dostęp łatwy do wentylatora, więc może coś tam lekko mu prysnę w tych miejscu, gdzie, gdzie się obraca ośka, żeby lekko go nasmarować. No, włożenie filtra jest bardzo, bardzo proste. Tutaj mamy airflow, więc wszystko jest zaznaczone, idzie powietrze z góry na dół i, i, i dalej do parownika. To by było na tyle. Mam jeszcze badanie oleju, to więc mam nadzieję, że wkrótce uda mi się ten odcinek nagrać. No, mam nadzieję, że będą również testy aut jakichś takich niebanalnych, nazwijmy to, bądź egzotycznych. Mam nadzieję, że coś tam jeszcze uda się nagrać, tym bardziej, że no, nie będzie łatwo, ponieważ pogoda, prognozy pogody nie są optymistyczne niestety, będzie zimno. Ale cóż, zobaczymy, co da się zrobić. No ja muszę się uporać z tym filtrem, ze smarowaniem tutaj tego wentylatora. To by było na tyle. Jeśli macie jakiś pomysł na film, to proszę o komentarze, żebyście zamieszali, zamieszczali pod filmem, na jakie filmy czekacie, co chcielibyście zobaczyć na kanale, jaki film odnośnie Mondeo. Także tutaj czekam na wasze sugestie. No i dajcie znać, co sądzicie na temat filtrów węglowych, czy, czy używacie, czy są warte używania, czy, czy, czy nie warto ich stosować, może lepiej zwykłe. Ten filtr jest trochę droższy zawsze od, od zwykłego papierowego, więc pewnie część osób będzie mówiła, że szkoda wydawać pieniędzy, więc bardzo chciałbym, abyście no, dodawali komentarze, co na ten temat sądzicie. Oczywiście subujcie kanał, łapka i pamiętajcie jeszcze o dzwoneczku, to jest ikonka notyfikacji, każdy nowy film, jaki się ukaże na kanale, zostaniecie o tym poinformowani, więc na ten moment to by było tyle. Dzięki wielkie, że, że obejrzeliście i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Chciałem Wam jeszcze pokazać, że ten filtr jakoś tak dziwnie siedzi. Odstaje tutaj z jednej i z drugiej strony. Być może dlatego był też i załamany. Nie, nie pokrywa się na równo, ale mam nadzieję, że, że będzie ok. A tak to wygląda filtr po zamontowaniu. Stary tutaj, jak widać, jest jakoś dziwnie załamany. No ale cóż, montujemy dalej i skręcamy wszystko do kupy. Dobra, przykręcone wszystko, elegancko pasuje. O, tutaj mam ten właśnie taką gwiazdkę klucz. Tadam, zrobione. Tak to wygląda. Coś, czymś takim prysłem właśnie na ośkę mm, wentylatora przed założeniem filtra. Chyba będzie działać.